Za chwilę odsłuchają Państwo kolejnej audycji podcastu Mateusza Grzeszczuka Podróż bez paszportu. Jeżeli interesuje Was świat, to nie mogliście lepiej trafić. W tym programie najważniejszy jest gość, ekspert, który dzieli się swoją wiedzą i to ma realny wpływ na nasze życie. Nie zapomnij wspierać audycji na Patronite i podzielić się nią z innymi. Zapraszam.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry wszystkim słuchaczom. Dzisiaj ze mną jest Mateusz Gibała, polityka po nordycku. Również zapraszam serdecznie na portal Industry Alarm. Kłaniam się, Mateuszu, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzisiaj oczywiście polityka nordycka, konkretnie przyglądamy się Duńczykom. Premier Danii Mette Frederiksen wystosowała oficjalne przeprosiny w imieniu państwa za stosowanie przymusowej antykoncepcji wobec kobiet na Grenlandii. Drodzy Państwo, mówimy o latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku. No właśnie, Mateuszu, jakie były te społeczne i polityczne wtedy uwarunkowania stosowania tej przymusowej antykoncepcji?
Przede wszystkim w latach sześćdziesiątych Dania nie traktowała Grenlandii tak jak teraz. Dla Danii Grenlandia w tamtych czasach była dalej terenem kolonialnym wręcz, który zawłaszczyła sobie, tak twierdzą Grenlandczycy, i stosowała różne eksperymenty. Dlatego Grenlandczycy do tej pory, nawet przy tych przeprosinach, o których mówimy, nie są do końca usatysfakcjonowani tymi przeprosinami i to, co najważniejsze, to tak naprawdę retoryka grenlandzkiego rządu, który nadal mówi, że całkowitą tak naprawdę wagę tych wydarzeń ponosi Dania, nic z Grenlandii, że to Duńczycy są odpowiedzialni za te czyny i to Duńczycy w latach sześćdziesiątych, jak i później, e, tworzyli te straszne rzeczy, bo też mówimy o tym, że grenlandzkie dzieci były tak naprawdę przymusowo zabierane z grenlandzkich rodzin do Danii, do domów dziecka czy do rodzin zastępczych, więc ten problem związany z wkładkami antykoncepcyjnymi to jest tak naprawdę jedna z części problemu między Danią a Grenlandią, który już od tych sześćdziesięciu lat postępuje. Duńczycy tak naprawdę mają nie tylko w tym momencie problem historyczny i społeczny związany z tym, ale też z ostatnimi wydarzeniami związanymi z Ameryką, a mianowicie tym, że i amerykański wywiad, y, ostatnio podpadł tym, że wysłał trzech w-, szpiegów, by obserwować Grenlandczyków i to również Duńczyków martwi, bo wiemy, że ostatnie miesiące dla Danii i Grenlandii nie były dość łaskawe w relacjach. Y, tak naprawdę Grenlandczycy od ponad pół roku są, można powiedzieć, że tak naprawdę zachęcani przez Amerykanów, żeby przejść na tą ich retorykę tego, że są w ruchu MAGA i mogą dołączyć potencjalnie do terenów należących do Amerykanów lub być oddzielnie. Oczywiście Grenlandczycy mają też i problem do Amerykanów, ponieważ Amerykanie od setek lat tak naprawdę Grenlandczyków również traktowali dość transakcyjnie i kolonialnie, więc mimo że to jest oddzielny temat, to widzimy, że ten kolonializm tak naprawdę jest tematem dominującym w tym regionie i Grenlandczycy nie mogą się pogodzić z tym, jak byli traktowani i jak są według nich nadal traktowani w tej polityce zagranicznej obu państw, jak i całe, całego globu tak naprawdę.
No, zastanawiałem się właśnie, w jaki sposób rząd Danii tłumaczył swoje działania wówczas, jak zmieniło się jego stanowisko dzisiaj. Co się takiego wydarzyło?
Generalnie możemy powiedzieć, że Duńczy, dla Duńczyków ta sytuacja jest tak naprawdę piętą achillesową, bo muszą się tłumaczyć za coś, co ich rząd i ich pokolenie nie stworzyło. Tego problemu to nie oni stworzyli, a ich przodkowie. I w tym momencie dla Duńczyków, nawet mimo tych przeprosin, moim zdaniem sprawa nie jest załatwiona, bo Duńczycy, żeby pokazać to, że zmienili podejście do Grenlandii, muszą zacząć poważniej patrzeć na ten kraj, jak i y, tak naprawdę zacząć więcej inwestować. To Grenlandczycy podkreślają, że byli przez wiele, wiele lat niedoinwestowani i jednym z takich głównych postulatów Grenlandczyków jest to, żeby tak naprawdę Dania zaczęła inwestować nie tylko w kwestię surowcową, która jest cały czas teraz na piedestale, ale też na przykład w transport, logistykę, nowe lotnisko, więc widać, że Grenlandczycy oprócz tych takich przeprosin wymagają konkretnych działań w postaci inwestycji, co moim zdaniem obecnie nie ma zbyt dużego poklasku po stronie duńskiej, bo Duńczycy trochę mają podejście, że przeprosili i troszeczkę sprawa załatwiona, więc yy, moim zdaniem mimo tej szlachetnej sprawy ze strony, szlachetnego ruchu ze strony premier Danii, yy, ten konflikt dalej będzie postępował w tej stronie społecznej, tak, bo o ile strona rządowa, powiedzmy, że jest na razie na takich ochłodzonych, dobrych warunkach, bez y, konfliktu takiego zażyłego, bo to widać ze strony duńskiej, tak, która przeprasza, jak i grenlandzkiej, która również przeprosiła, no i troszeczkę obarczyła Duńczyków, więc troszeczkę ten ofensyw jest dalej zachowany, ale nie jest to aż tak agresywne, jak jeszcze było za czasów tych pogłosek o Trumpie i tych jego żądań, które troszeczkę wzmocniły tą retorykę, więc moim zdaniem to dalej będzie ten problem społeczny, który nie będzie rozwiązany przez najbliższe lata, bo sprawy społeczne, jak wiemy, mogą być czasami zachowane pod piasek, pod, pod ziemię, ale po jakimś czasie możemy je odkopać i ponownie mówić o dyskryminacji, czy o tym, jak Duńczycy tak naprawdę traktowali Grenlandczyków, a traktowali niestety niesprawiedliwie.
No właśnie, zastanawiam się, w jaki sposób w przyszłości Duńczycy chcą zapobiegać podobnym naruszeniom praw człowieka w przyszłości, ale tak jak mówisz, ciężko im się tłumaczyć temu współczesnemu pokoleniu za wydarzenia, które według nich, no dla nich samych też być może są w jakiś sposób niezrozumiałe. Jaka reakcja Grenlandii tym towarzyszom, tym wydarzeniom?
Generalnie, tak jak wcześniej troszeczkę zajawiłem, Grenlandczycy jako społeczeństwo nie są pogodzeni z tym, co było i widać, że tutaj troszeczkę ta zmiana pokoleniowa dalej świadczy o tym, że z pokolenia na pokolenie te traumy są przenoszone i ten bunt narasta. Bunt niepodległościowy, który się wytworzył właśnie z tych działań, jak i taki bunt yy, tak naprawdę całościowy, możemy to nazwać, bo przeciwko nie tylko Danii, ale innym państwom, innym imperium. To jest zauważalne, chociaż troszeczkę to zmalało, to Grenlandczycy jednak też, to co ważne, uczą się o tej historii, mają w podręcznikach zapisane informacje o tym, co Duńczycy robili na tych terenach, jakie były ich zdaniem eksperymenty. I też musimy pamiętać o tym, że Grenlandczycy chcą się spierać dalej z Danią na forum międzynarodowym, chociażby w O N Z-cie, tak jak jest sprawa Samów w krajach nordyckich, tak samo i tutaj chcą yy, tak naprawdę skończyć tą sprawę na forum międzynarodowym, nie chcą takiej polubownej, po, po, takiego polubnego za, zakończenia, jakiego byśmy być może chcieli, żeby było między tymi dwoma mimo wszystko bratnimi narodami, ale raczej możemy spodziewać się, moim zdaniem, eskalacji tego ze strony Grenlandczyków. Może nie teraz, ale tak jak powiedziałem wcześniej, na pewno to po jakimś czasie powróci i może powrócić ze zdwojoną siłą.
I drodzy Państwo, zachęcam również do słuchania Nordyckim Okiem, audycji o północy, też o tam o Grenlandii i o Danii rozmawialiśmy. Maciej Zborowski za mikrofonem, a za komentarz bardzo dziękuję Mateusz Gibała.
Dziękuję bardzo.